Hej, witajcie na kanale MalwinaLPS i dzisiaj zapraszam Was na wyniki konkursu.
This hit that ice cold Michelle Pfeiffer that white gold.
Tak, niestety wiem, że trwało to bardzo długo, aż te wyniki ogłosiłam, ale przepraszam Was bardzo, to wszystko było spowodowane tym, że pod koniec roku szkolnego nie miałam czasu, bo w szczególności poprawiałam oceny, a na wakacjach, przynajmniej w tym pierwszym miesiącu i w sumie w tym drugim, miałam pełno wyjazdów, więc nie byłam w stanie nic nagrać. Tak, tak, nagrody nadal są, nie martwcie się. Dalej je tutaj trzymam, są, nie zginęły, spokojnie. O! C. Dalej mam te saszetki, jeszcze ich nie otworzyłam, nie bójcie się. Mniejsza o to. Jeśli chodzi o konkurs, oczywiście były 3 miejsca i tylko 3 osoby mogły wygrać. Tak na marginesie to niektóre osoby nie zrozumiały konkursu, chociaż wszystko powiedziałam w filmiku. Trzeba było nakręcić sen. Hello! No, więc większość osób zrozumiała, ale niektórzy nie. 3/4 osób zrozumiało, tylko 1/4 nie. Ale to nieważne. Pewnie już tak z niecierpliwością czekacie na wyniki, ale jeszcze wam ich nie powiem. Poczekajcie jeszcze chwilę. W sumie na waszym miejscu też bym się niecierpliwiła. W końcu czekacie na te wyniki 2 albo 3 miesiące. Też bym się wkurzyła. Ale pomijając ten fakt, jak długo zbierałam się do nagrania tego filmu, teraz przejdźmy już do wyników. Zaczniemy od trzeciego miejsca. Trzecie miejsce zajęła The Amber LPS TV. Gratuluję, twój film był świetny. I tutaj właśnie nasza The Amber LPS wygrywa awatar i tło na Facebooka lub YouTube'a. To już zależy od Ciebie. Możemy się skontaktować na Facebooku, na moim fanpage'u, który macie w opisie oraz na YouTubie.
Drugie miejsce zajmuje Maja.intro. Przy okazji ciekawy nick. Pewnie robisz fajne intra. I tutaj Maja zgarnia saszetkę Littlest Pet Shop, która powędruje do Ciebie przez pocztę. Skontaktujemy się tak samo przez Facebooka lub YouTube'a, lub jeśli chcesz, to też możesz przez maila. Skontaktujemy się, musisz podać mi swój adres, no i wyślę Ci saszetkę. Jakby coś, Twojego adresu nie będę wykorzystywać do niczego innego, tylko i wyłącznie do wysłania Ci tej nagrody, więc nie musisz się obawiać. Potem mogę nawet skasować, by wymyć z pamięci. <laughs> Nieważne. Dobra, saszetka wędruje do Ciebie. No i ostatnie już miejsce, no i ostatnia już nagroda w naszym konkursie, czyli pierwsze miejsce, a zajmuje je Roxana LPS. Gratuluję! Hashtag nie umiem klaskać. Każdy umie klaskać. Jesteś głupia. No wiem. Okej. Do Ciebie, moja kochana, ląduje także saszetka Littlest Pet Shop oraz intro. Saszetka i LPS w środku będzie Twój. Więc gratuluję. To by było w sumie na tyle. Bardzo dziękuję za oglądnięcie tego filmu i nie przejmuj się, jeśli nie wygrałeś, bo miejsca były tylko 3, a Twój film na pewno też był fantastyczny. Jednak wyłoniłam te najlepsze. Jeśli nie wygrałeś, nie możesz mieć do mnie za to pretensji. Najchętniej nagrodziłabym wszystkich, ale niestety nie miałam tyle nagród. Dziękuję Wam za to, że wzięliście udział. I w ogóle dziękuję za 3000 subskrypcji, które nawet nie wiem kiedy wybiły. Jest Was chyba 3305. Wow! Myślę, że te piękne nagrody podsumują te moje 3000 subskrypcji. Podsumują? Nie wiem. Ale dzięki, że tyle Was jest. To by było na tyle. Do zobaczenia.